Tak wygląda akumulator ciepła. Zbiornik akumulacyjny 1500 litrów zaizolowany dwoma warstwami wełny z folią aluminiową ekranującą. Tutaj w wersji z dwoma zaworami mieszającymi na podłogówkę i na grzejniki. Zamontowany jest filtr magnetyczny. Wszystkie rury hydrauliczne zaizolowane są otulinami kauczukowymi. Ale nawet takie zaizolowanie, ocieplenie może być niewystarczające. Zauważmy, że nawet przez rączki od zaworów odcinających ciepło nam będzie uciekało. Czyli nawet te rączki powinniśmy zaizolować. I pytacie, dlaczego nie sprzedajemy zbiorników z oryginalnym ociepleniem? Taką instalację robimy raz na 15-20 lat. Producenci zbiorników zazwyczaj jako ocieplenie stosują około 10 cm jakiejś włókniny, piany poliuretanowej. A co najgorsze, również i na samą górę stosują również 10 cm izolacji. Na to przychodzi płaszcz, który głównie stanowi element wizualny. Przy tak dużym zładzie wodnym taka izolacja jest zupełnie niewystarczająca. Nasz magazyn staje się nieefektywny. Korki, którymi są zaślepione króćce, one praktycznie nie są zaizolowane i stają się niejako grzejnikami. Oddają ciepło niekontrolowanie do naszych pomieszczeń, a tego nie chcemy. A zadaniem akumulatora ciepła jest zgromadzenie jak największej energii w jak najkrótszym czasie oraz przetrzymywanie jej jak najdłużej, abyśmy my mogli skorzystać w późniejszym czasie. Jednym z alternatywnych rozwiązań jest właśnie zastosowanie podwójnej warstwy wełny z folią aluminiową. Oczywiście również to nie jest doskonałe rozwiązanie i pracujemy nad tym, aby to udoskonalać.
Nie mamy żadnych korków na wierzchu. Na samej górze mamy 5 lub 6 warstw takiej wełny. Zaletą izolacji, którą proponuje producent, jest szybkość montażu. Natomiast wadą rozwiązania z alulamelą jest, że trzeba samemu ją dociąć, dopasować, zakleić taśmami i na górę podocinać krążki, żeby wypełnić ją nimi do samego sufitu, czyli jest więcej zabawy. Pamiętajmy, że ocieplenie to kluczowa rzecz do efektywnego ogrzewania akumulatorem ciepła. Należy rozważyć, jak zaizolujemy swój magazyn ciepła.